Fundacja Godne Życie otrzymała dwieście tysięcy złotych donacji na realizację programu ekologiczno-edukacyjnego. W jego ramach kupiła oczyszczacze powietrza dla dąbrowskich placówek oświatowych i przeprowadzi kampanię dotyczącą ochrony środowiska.
Sprzęt zakupiony został ze środków przekazanych Fundacji Godne Życie przez firmę S K Innovation. Zakupiliśmy siedemdziesiąt oczyszczaczy powietrza do jednostek oświatowych, gdzie będziemy właśnie w dniu jutrzejszym przekazywać, przekazywać te oczyszczacze dla dzieci, dla dzieci z przedszkoli, tak żeby, żeby w każdej grupie przedszkolnej był jeden oczyszczacz. I staramy się to robić sukcesywnie, ponieważ w zeszłym roku już część, część sprzętu zakupił Urząd Miejski, w tym roku natomiast my z darowizny inwestora Dąbrowskiego właśnie będziemy tutaj te, te, te oczyszczacze przekazywać. Kolejną rzeczą, którą z tych pieniędzy będzie zrealizowana, to działania edukacyjne, ekologiczne na terenie, na terenie miasta i właśnie również w przedszkolach, w szkołach będziemy realizowali wspólnie właśnie z S K Innovation takie zajęcia dotyczące zanieczyszczenia powietrza, innych zanieczyszczeń, ogólnie rzecz biorąc edukacji ekologicznej skierowanej do młodych ludzi. Tak żeby w przyszłości, będąc osobami już dorosłymi, dzieciaki wiedziały, jak się zachowywać, jak nie, nie, nie zanieczyszczać naszego środowiska, tak żebyśmy żyli w komforcie.
Pierwsze z oczyszczaczy powietrza trafiły do dąbrowskich przedszkoli w tym tygodniu. Dzięki zaawansowanej technologii maluchy będą zdrowiej spędzać czas.